Witam Państwa serdecznie. Jest niedziela, 8 stycznia 1995 roku. Proszę zapamiętać tę datę jako datę narodzin nowego programu informacyjnego, oczekiwanego od dawna przez spory odsetek telewidzów. Wiemy, że programów informacyjnych jest wiele, ale to, że jest ich wiele, wcale nie znaczy, że zaspokajają one zapotrzebowanie na rzetelną, obiektywną informację. My mamy ambicje potrzeby te zaspokajać w miarę naszych skromnych na razie możliwości. Zanim przejdziemy do wiadomości bieżących, pozwolą Państwo, że przedstawimy materiał, który był gotów już w listopadzie ubiegłego roku, ale naszego programu nie było jeszcze wtedy na antenie. Oto po głośnej aferze na Dworcu Wschodnim, kiedy to polska policja została oskarżona o pobicie obywateli rosyjskich, do Moskwy udał się minister spraw wewnętrznych Andrzej Milczanowski. Po powrocie zorganizował konferencję prasową. Oto relacja filmowa z tego wydarzenia.
Minister spraw wewnętrznych Andrzej Milczanowski, który wczoraj późnym wieczorem powrócił z Moskwy, kategorycznie zaprzeczył, jakoby za incydent na Dworcu Wschodnim przepraszał Rosjan na kolanach. Minister Milczanowski powiedział, że policjanci z posterunku na Dworcu Wschodnim w Warszawie nie interweniowali, chociaż byli powiadomieni o tym, że ktoś chce napaść i obrabować obywateli rosyjskich, którzy znajdowali się w pociągu.
Czy w takiej sytuacji należy przeprosić, czy nie? Bo moim zdaniem tak.
Atakowany przez dziennikarzy minister Milczanowski powiedział, że nikogo nie przepraszał na kolanach. Dodał też, że polska delegacja spotkała się z serdecznym przyjęciem w Moskwie, a sprawę incydentu na dworcu w Warszawie można uznać za zamkniętą.
Nie możesz mówić głośniej? A, dobrze. Nie, no nie widzę przeszkód. Właśnie nasz reporter zawiadomił mnie, że zaobserwował coś bardzo interesującego i obserwuje dalej, z ukrycia. Nie wie, gdzie jest, nie wie, co właściwie obserwuje obiektyw jego kamery, ale wydaje mu się, że to jest ciekawe ujęcie i prosi, żebyśmy go wpuścili na wizję na żywo. Myślę, że możemy zaryzykować. Uwaga, wpuszczamy was na, powiedzmy, maksimum 2 minuty.
To jest ta maszynka, tak to wygląda. O, 6 strzał. Do tego jest jeszcze kabura, ale odstawałoby to. Tu lepiej, zapasek. Tak. Utył, pan nie da rady. Znaczy, przepraszam bardzo, nic nie widać. Pan jest leworęczny, to trzeba odwrotnie. Kolba z prawo. O, tak. Jak pan zapnie, to trzeba uważać, żeby się nie wysmyknął, jak pan będzie szedł.
Wszystkie już na sali, czekają.
Pan premier Pawlak Waldemar, jak się wydaje, idzie właśnie na spotkanie ze swoim rządem lub może na spotkanie z panem prezydentem. Tu możemy się tylko domyślać. Może chce omówić sprawę Andrzeja Olechowskiego albo Pastusiaka Longina. Przechodzimy do relacji z wydarzeń ostatnich dni. Oto za chwilę przypomnimy sobie moment, kiedy to pan prezydent urządził w swym pałacu uroczysty opłatek, na którym panowała bardzo miła atmosfera, było bardzo elegancko, nikt nie musiał się tłoczyć przy bufecie, kanapki roznosili kelnerzy.
Staraliśmy się w rozmowach z uczestnikami dzisiejszego spotkania zaprezentować Państwu ich refleksje na temat mijającego roku, a także oczekiwania na rok 1995. Czy się spełnią, pokaże czas. My dziękujemy Państwu za uwagę, a sprawozdawali dla Państwa z Pałacu Prezydenckiego Grzegorz Miecugow, Piotr Jaźwiński i Tadeusz Zwiefka.
Pewnie zauważyli Państwo, że już drugi raz posłużyliśmy się komentarzem redaktora Zwiefki z Wiadomości. To dlatego, że nasza ekipa nie dostaje jeszcze wystarczającej ilości zaproszeń na różne uroczystości. Nic dziwnego, jesteśmy programem nowym, chociaż sięgnęliśmy po tytuł tradycyjny, zasłużony, ale jednak na antenie jedynki stawiamy pierwsze kroki, więc jeszcze czołowe postacie życia politycznego patrzą na nas podejrzliwie. Mam nadzieję, że gdy zobaczą kilka pierwszych naszych programów, chcielibyśmy ukazywać się przynajmniej raz w miesiącu, może co 2 tygodnie, więc może już niedługo politycy poznają nasze dziennikarskie umiejętności i wtedy lody zostaną przełamane.
Wracamy do wiadomości. Wciąż niepewna sytuacja ministra spraw zagranicznych przypomina nam konferencję wicepremiera Cimoszewicza Włodzimierza, na której to konferencji prasowej po raz pierwszy padły oskarżenia pod adresem osób napiętnowanych w ramach akcji Czyste Ręce.
Rozpoczęta w sierpniu akcja Czyste Ręce miała na celu sprawdzenie, czy osoby na wysokich stanowiskach państwowych pobierają dodatkowe wynagrodzenia w radach nadzorczych spółek i fundacji.
Propozycjami dotyczącymi nowelizacji ustawy antykorupcyjnej.
Zgodnie z ustawą z 1981 roku mają prawo tylko do jednej pensji.
Sprawdza kontroli w zakresie
Ustawa antykorupcyjna sprzed 2 lat zakazuje im ponadto udziału w pracach spółek prawa handlowego. Z ujawnionych dziś przez ministra Cimoszewicza informacji wynika, że 442 wysokich urzędników państwowych reprezentowało Skarb Państwa w radach nadzorczych spółek.
w przeszłości. Po 1 stycznia 90 roku kierownicze stanowiska państwowe, jak i inne stanowiska samodzielne w Wskazanie propozycja ministerstwa doprowadzone będą dalsze ustalenia.
Minister podkreślił, że osoby te nie złamały ustawy antykorupcyjnej.
Jednocześnie jednak uzasadnione są wątpliwości, czy taki mechanizm reprezentowania interesów Skarbu Państwa jest prawidłowy. Zajmowanie stanowisk w spółkach prawa handlowego przez osoby, o których mowa, jest w oczach opinii publicznej nie tylko naganne, ale i rodzące podejrzenie braku bezstronności w sprawowaniu funkcji publicznej lub możliwość kierowania się w wykonywaniu funkcji urzędowych poza merytorycznymi względami.
Po południu minister sprawiedliwości przedstawił posłom te same informacje, co wcześniej dziennikarzom. Posłowie nie dostali jednak, w przeciwieństwie do dziennikarzy, listy urzędników państwowych, którzy złamali prawo. Dane te otrzymał jedynie marszałek prowadzący obrady Sejmu. Posłowie mieli wątpliwości co do sensu akcji Ministerstwa Sprawiedliwości.
Chcielibyśmy, aby tradycją naszego dziennika stał się obok informacji także reportaż. Dziś proponujemy Państwu reportaż o skromnym człowieku, który po prostu opowie nam o swojej pracy. Reportaż nosi tytuł Pomysłowy urzędnik. Tym reportażem ja już Państwa pożegnam. Dziękuję bardzo za uwagę. Praca urzędnika Kancelarii Sejmu jest ciężka i żmudna. Najwięcej kłopotów przysparza nam obfita korespondencja. Musimy co miesiąc wysyłać tysiące listów. Dlatego też na każdym kroku staramy się usprawnić naszą pracę. Ja na moim odcinku staram się wykorzystywać energię posłów, która to energia dotychczas się marnowała. Wykorzystuję tę energię do prostej z pozoru czynności przybijania znaczków do kopert, bo oczywiste jest chyba, że znaczek po nawilżeniu musimy przyłożyć do koperty, a następnie kopertę umieścić na czymś twardym i przybić kilkakrotnie, zanim klej nie zaschnie, żeby znaczek nie odpadł. W tym celu
Nikt mnie nie cofnie ani szantażem, ani groźbą, ani manipulacją.
Staram się wypatrzeć dogodny moment, kiedy uwaga posłów skierowana jest w inną stronę, a następnie zajmuję z góry upatrzoną pozycję.
Wszystko, co zrobiłem, zrobiłem w pełnym przekonaniu, w sumieniu swoim, nie kombinując nic dla siebie, nie robiąc żadnych układów, tylko uczciwość, Polska, patriotyzm mnie do tego nakazywał.
Panie prezydencie, Unia Wolności wyrosła z antykomunistycznej opozycji. Unia Wolności chciała i chce państwa demokratycznego.
Tu nie chodzi o żaden słowny ping-pong przedwyborczy, ale jest to niepokój o Polskę. Czy nie zdaje sobie pan sprawy, że kiedyś generałowie panu mogą powiedzieć nie, parlamentowi mogą powiedzieć nie? My wiemy, że wojsko chce być apolityczne, ale ono musi w tą apolityczność wzrosnąć.